Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam przepyszną przekąskę, przepis na kuleczki z ciasta drożdżowego. Przepis błyskawiczny, bo ciasto drożdżowe już takie gotowe na pizzę. W środku znajduje się przepyszne nadzienie, czy to serowe, czy to mięsne, jakie tylko sobie wymyślicie, tak naprawdę może być. Chodźcie jeszcze tylko bliżej, na samym początku pokażę Wam dla zachęty jedną taką kuleczkę w środku, jak wygląda. Zobaczymy, na co trafimy. Serowa akurat chyba jest w tym przypadku, także mozzarellka i inny ser. Więcej Wam już teraz nie pokażę. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, klikajcie dzwoneczek i udostępnijcie ten film, jeżeli Wam się podobał. I na samym początku jeszcze tylko powiem, że od nowego roku filmy pojawiać się będą w każdy wtorek oraz czwartek, godzina 18. Przepis, moi drodzy, rozpoczynamy od wyciągnięcia z lodówki takiego gotowego ciasta na pizzę. Jedna taka rolka w zupełności Wam powinna wystarczyć na taką delikatną przekąskę. Ile kulek wyjdzie, zobaczycie na samym końcu. Także ciasto mamy już wyciągnięte i kulki będziemy faszerować jakimiś składnikami, które albo akurat macie w lodówce, albo są waszymi ulubionymi. U mnie będzie to mozzarella, papryka czerwona, ser żółty, taka domowa suszona kiełbasa, w środku surowa, ona jest mocno podwędzona, coś na styl chorizo. Czosnek zostawimy do sosu, tak samo jak pomidory w puszce. Do środka kulek dodam też suszonych pomidorów, a sos jeszcze doprawię takim domowym sosikiem również z papryki najostrzejszej na świecie, przynajmniej do czasu, mianowicie Caroliny Reaper, tak żeby nadać troszkę tego charakteru pikantnego. I zaczniemy sobie, moi drodzy, od pokrojenia tych składników, które będziemy wkładać do środka kulek w mniejsze kawałki. Także na początek może kiełbaska, kawałki takie, myślę, że pół centymetra na pół centymetra, żeby to nie było zbyt duże. Ta kiełbasa jest akurat bardzo twarda, tak więc za dużo jej tutaj nie dam. Najwyżej można zawsze później dokroić. Do tego papryka, również takie kawałki około centymetra, centymetr może nieco mniejsze, tak żeby po prostu nam się zgrabnie później zawinęły w kulkę ciasta. Kolejnym składnikiem jest mozzarella i tak samo wszystko analogicznie robimy. Najpierw plasterki, następnie kosteczka.
Jeżeli macie dostęp na przykład do oscypka, bardzo fajnym pomysłem jest nadzianie takich kuleczek właśnie oscypkiem z żurawiną. Będzie to taki fajny górski charakter. Na razie również mozzarelli wystarczy. Kolejno idzie żółty ser. Przepis, jak widzicie, jest błyskawiczny. Zrobicie takie cuda w kilka dosłownie minut. Przepis jest idealny na czas, kiedy zaskoczą Was jacyś goście. Teraz mamy przecież karnawał, jakieś imprezy, jakieś przyjęcia, czy nawet można zrobić takie coś jako przekąskę do filmu na wieczór. Myślę, że pomysł idealny. Wyciągnę jeszcze kilka sztuk pomidorów suszonych. Również pokroję na mniejsze kawałeczki i w zasadzie będziemy gotowi do przejścia już do ciasta i zawinięcia kulek. Mamy taki płat ciasta już rozwinięty. Najwygodniej będzie pociąć go właśnie takim nożem do pizzy na kawałki około 5 na 5 cm, także kroimy takie kwadraciki. I mamy, moi drodzy, takie właśnie kwadraty i bierzemy pojedynczo po jednej sztuce. Na początek może nadziejemy je sobie żółtym serem oraz papryką. Po kawałeczku, tyle w zupełności wystarczy na kawałek. I zawijamy wszystko do środka, tworząc kulkę. Wszystko skręcamy u dołu szczelnie, tak żeby tutaj nam ser nie wyleciał. I odkładamy na blaszkę już wyłożoną folią aluminiową bądź papierem do pieczenia. I będziemy tworzyć takie koło z tych małych kulek, także za chwilę to zobaczycie. Kolejny kwadracik. Kulki, moi drodzy, są już zawinięte, tak to wygląda na ten moment. I teraz całość delikatnie od góry polewamy tym olejem z przyprawami z pomidorów suszonych. Można również wszystko tutaj natrzeć rozbitym, rozbełtanym jajkiem, następnie posypać czarnym lub białym sezamem do koloru. Ja dzisiaj robię tu taką wersję bardzo prostą, także sama oliwa, sam olej w zasadzie z tymi przyprawkami, żeby zaromatyzować całość. I takie kulki wkładamy teraz do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni Celsjusza, aż to nam się wszystko zarumieni. Myślę, że zajmie to jakieś 12-15 minut maksymalnie.
Teraz przygotujemy sos w międzyczasie, kiedy nasze tutaj ciasto się piecze. Przeciąłem czosnek na pół, tak żeby usunąć ten środek, przez który można mieć problemy z jelitami, a w zasadzie z gazami. Także jeżeli nie chcecie mieć problemu właśnie z trawieniem, usuwajcie ten środek. Jeden ząbek w zupełności czosnku wystarczy. Siekamy go bardzo drobno. Do garnka wlewamy kilka łyżeczek, nie za dużo tego właśnie też oleju z pomidorów, tak żeby nie marnować niczego. Dorzucamy jeden ząbek czosnku. Musimy zeszklić całość przez około 1 do 2 minutek. Całość od razu teraz solimy, oczywiście do smaku. Świeżo mielony czarny pieprz, szczypta cukru. Akurat mówiłem Wam wcześniej, odrobinę tego bardzo ostrego sosiku z Caroliny Reaper. Tego nie musicie dodawać. I tak, i tak pewnie tego nigdzie nie znajdziecie. Można również to zastąpić inną papryką lub taką sproszkowaną już papryką ostrą. Jeżeli nie lubicie pikantnych rzeczy, no to w ogóle niczego ostrego tutaj nie dodawajcie. Całość, moi drodzy, teraz gotujemy i rozduszamy pomidory przez około 15 minut. Wszystkie składniki nam się tutaj fajnie połączą. Zbędna woda tutaj odparuje, sosik się zagęści i akurat w tym czasie będą gotowe już nasze kulki serowo-mięsne, można powiedzieć. Nasza przekąska, moi drodzy, jest już upieczona. Zobaczcie tylko, jak pięknie się prezentuje, niesamowicie pachnie. Ten olej, który był wylany na górę kuleczek, przepięknie nadał aromatu tutaj w całej kuchni. Do tego zredukowany sos pomidorowy, delikatnie pikantny. Jeżeli będziecie chcieli, no to taki kawałek ciasta, taką kulkę umoczoną w sosie można jeszcze skropić delikatnie limonką, też to wtedy fajnie będzie wszystko współgrać. Teraz pokażę Wam jedną tutaj kuleczkę, oderwę i zobaczcie tylko, jak ona wygląda w przekroju. Ser się pięknie ciągnie. Tutaj akurat wylosowaliśmy chyba mozzarellę z pomidorem suszonym. I co? Moczymy, zajadamy. Przepyszna przekąska na wieczór do filmu. Jak przyjdą goście, jakaś impreza, czy to do piwka, jeżeli lubicie trunkować. I tak to wygląda. Ja z Wami się teraz żegnam, lecę zajadać. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Pamiętajcie tylko, że od nowego roku filmy będą pojawiały się we wtorki i czwartki, godzina 18, także zostawcie łapki w górę, subskrypcję, klikajcie dzwoneczek, udostępniajcie ten film i dajcie znać w sekcji komentarzy, co byście chcieli następne. Cześć!